Oglądając ten film spodziewasz się dobrego kontentu. Jeżeli ten film nie spełnia twoich oczekiwań, to podziel się twoim zdaniem na moim serwerze Discord, co byś zmienił lub polepszył w filmie. Link do serwera masz w opisie i więcej informacji dowiesz się pod koniec filmu. Kolejny post zadecydował, że kontynuujemy serię, dlatego dziś przyjrzyjmy się testom rzeczy w grach. Ale zanim przejdziemy do odcinku, to zasubskrybujcie kanał, bo dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie motywacja do dalszej pracy. Klasyczne wprowadzenie do filmu. Najpierw będziemy robić testy w grze Maszyna, potem będziemy robić coś z kierownicą i pod koniec zobaczymy sobie funkcję Game Bar. Pierwsza rubryka na dzisiaj: Maszyna. Pierwsze testy zrobimy sobie w grze Maszyna. Jak wszyscy wiemy, Maszyna to najstarsza polska gra kolejowa, która wyszła 2 sierpnia 2001 roku. Dlatego prawie na wszystkich komputerach chodzi bez problemu, więc przetestujemy sobie maszyny na najgorszych ustawieniach i na najlepszych ustawieniach. Jak widzicie, znajdujemy się już w maszynie i jak wejdziemy sobie w rubrykę ustawienia i potem na grafikę, to ja już standardowo mam tutaj ustawione najwyższe ustawienia z tego powodu, że mój komputer po prostu wyrabia. Przetestujemy sobie, ile będziemy mieli FPS-ów na tych ustawieniach. Jak widzicie, możecie sobie zatrzymać i zrobimy to na scenariuszu Bałtyk i weźmiemy sobie tutaj prosty i pierwszy scenariusz, o, tak to nazwę. Więc startujemy. W górnym lewym rogu widzicie FPS-y, mam około 360 w tym momencie i posłuchajcie mojego komputera. Zaczyna pracować, jest to spowodowane z tym, że ustawiłem sobie wentylatory, że jak ten komputer przekracza temperaturę 40 stopni, to po prostu zaczynają pracować. Co będziemy robić? Uruchomię lokomotywę i się po prostu przejadę i będziemy patrzeć, jak się będą trzymać FPS-y, więc ja to tutaj szybciutko zrobię. Klasycznie tutaj cyk.
3 days later.
Co jest?
2,000 years later.
O, dobra. I szybko teraz klasyczna procedura. Wyłącznik szybki. A nie, bo pantografy tu są jeszcze włączone, dobra. Dobra. Ja sobie zawsze jeszcze robię tutaj oświetlenie tego, cyk. Luzujemy, nie mam wyjazdu, ile będę musiał czekać? A nie, jest wyjazd, dobra, co ja gadam. I weźmiemy sobie średnią z FPS-ów. No widzicie, mam 330, więc solidnie się to trzymie na najwyższych ustawieniach, jakie są. I też ogólnie, o, to sobie weźmiemy stąd. O. I będziemy patrzeć, tak myślę, że przejedziemy się kawałeczek, zobaczymy, jak to się będzie trzymać. Mam teraz około 350, taką średnią bym teraz powiedział. A tym bardziej, że jesteśmy w miejscowości, jak można to nazwać, takie małe miasteczko, nie? Są bloki, wiele jest elementów i to też robi wpływ na FPS-y, ogólnie na jakość gry. Ale wydaje, to wygląda to na razie solidnie.
380, bo wyjeżdżamy z miejscowości powolutku. 400, 420, 430, 420. No to jest nawet bardzo dobre są cyfry. Pozwolę sobie tutaj troszeczkę przyspieszyć. Pojedziemy tak ze 120 i zobaczymy, jak będzie się tam trzymać. Jak widzicie, idziemy 110, 120 i mamy 400 FPS-ów, więc jest solidnie, można tak to powiedzieć. Docisnę, aż mi wywali, tylko chyba na zakręcie mi nawet wywali, dlatego wyrzucę i włączę hamowanie. I zahamujemy sobie teraz do zera na awaryjnym i zobaczymy, jak to się tutaj trzymie. I zrobimy tak jeszcze na najgorszych ustawieniach i zobaczymy różnicę, to będzie ciekawe. Bo szczerze mówiąc, kto robi takie testy, 500 było przez chwilę, solidnie, solidnie, bo są często te błędy właśnie, że w maszynie jak nagrywałem, że maszyna za głośno było. Mam nadzieję, że tutaj tego nie będzie. Teraz było przez chwilę 200, nie? Bo wyszłem jakby z kabiny. Na koniec zrobimy jakby takie podsumowanie. Ja wychodzę i lecimy do najgorszych. Dobra, jesteśmy już znowu w maszynie, więc idziemy tutaj na grafikę i ustawiamy tutaj na najniższe i się widzimy za chwilę po prostu. Jak widzicie, ustawiłem tutaj na najniższe ustawienie, jakie się da. Idziemy na scenariusz, ten sam scenariusz i zobaczymy, jak teraz będzie, jaka różnica będzie. Jest różnica i mam 800 FPS-ów. Wow. Wow, wow, wow. No, tego aż się nie spodziewałem. Najgorszy komputer sobie bez problemu poradzi z maszyną, jak widzicie. Mam 600 FPS-ów, jeszcze nie ruszyliśmy. Ja tutaj sobie przygotuję lokomotywę, no i znowu przetestujemy to wszystko. Dobra, przygotowana lokomotywa już jest, ja jej nie przedłużam i lecimy. Ruszamy, wyjeżdżamy, chyba to jest Bałtyk, coś koło te rejony, o. Te rejony to są i tyle. 860 FPS-ów przy jeździe, nie? 900 FPS-ów. Ciekawe, czy 1000 wbijemy, bo jest taka opcja, bo przedtem też były takie skoki potem wyższe, jak wyjedziemy z tej miejscowości. Nawet nie wiem, co to za miejscowość, wziąłem pierwszy lepszy scenariusz. Trzymie się między 800 a 900 FPS-ów, 1020 FPS-ów, no jakby tyle było w SimRailu, to człowieku gra by tak płynnie chodziła, że nie wiem. Dobra, już wyjechaliśmy, więc ja tutaj przyspieszę. 1100, solidnie, solidnie. A widzicie, jaka różnica jest w FPS-ach, nie? Tam było 500, a teraz mamy 1100, czyli 600 FPS-ów różnicy. To jest duża różnica. I teraz tyk, wywalamy, hamujemy awaryjnie i czekamy, aż się automatycznie zatrzyma. Ja wyjdę na chwilę. 1000, nie zmieniło się dużo. Strasznie długo potrzebuje siódemka, żeby zahamować. Zobaczcie, wcisnąłem przed tym zakrętem awaryjne i jeszcze nie zahamował. A i ogólnie lusterko po prawej stronie, zobaczcie, nie ma tego rendera takiego bardziej dokładniejszego. Pojedziemy dalej, czy się zatrzymiemy tutaj? Zatrzymiemy się tak samo, mniej więcej taki sam to był test. 800 FPS-ów w tym momencie. Zatrzymiemy się. O, ja wyjdę z kabiny i 1400. Widzicie, jak to 1500, 1600.
I jak wejdziemy do kabiny, jest więcej obiektów, to spada na 800. Jak wyjdziemy, to znowu idzie do góry. Ok, 1700. To widzicie, nie? Bo jak patrzę na przykład, zrobimy o taki test. Zobaczcie. 2000 FPS-ów. 2000 FPS-ów, bo jest tylko jeden obiekt, nie? Tym więcej obiektów, tym FPS-y bardziej znikają. Jak się na przykład oddalę w ten sposób, to spada to, ale i tak to są duże cyfry, 1800 i tak dalej. Dobra, lecimy podsumowanie zrobić. Ja wychodzę z maszyny i się zaraz widzimy. Więc podsumowując króciutko, jak nam wyszło z testów, tutaj widzicie po lewej stronie gorszą maszynę, po prawej stronie tą lepszą maszynę. Inaczej mówiąc, po lewej stronie jest maszyna z najgorszymi ustawieniami, a po prawej z najlepszymi. Różnica FPS-ów, powiem szczerze, że nie będę teraz liczyć średniej, po prostu tutaj widzicie ją po obu stronach. Widzicie ją po prostu tutaj i ja muszę wyliczyć ją przy montażu, ale wydaje mi się, że po lewej stronie będzie około 600-700, coś koło tego, a po prawej stronie myślę, że koło 1000, coś koło tego będzie różnicy, więc mamy jakąś tam 400, no powiedzmy średnia różnica pomiędzy testami jest 400 FPS-ów. Fishing Planet, Minecraft, SimRail. Druga rubryka na ten film to testy z kierownicą. Co dokładnie chcę przetestować? Podłączyłem kierownicę do mojego komputera i spróbujemy złowić rybę w Fishing Planet na kierownicy. Jak takiej opcji nie będzie, to spróbuję zagrać w Minecrafta na kierownicy, a jak to też nie pójdzie, to spróbujemy w SimRailu przejechać się pociągiem na kierownicy. Tylko się zastanawiam teraz, czy mi w ogóle wykryje jako kontroler moją kierownicę, więc przejdziemy do pierwszego testu, czyli Fishing Planet. Zobaczymy, czy mi wykryje to moją kierownicę jako kontroler. Czyli muszę tutaj ustawić po prostu te ustawienia. Czyli ustawię te ustawienia rzucenia wędki i się za chwilę widzimy. W ogóle co ja robię, nie? Ale po to ta seria jest, żeby robić dziwne pomysły. Podbiegnijmy. Zobaczymy, co się stanie. Dobra. Aha, no tego się mogłem spodziewać. No nie umiem zarzucić. Nie da się zarzucić. Niestety. Szkoda. Czyli test w Fishing Planet nie idzie. Jak macie jakiś sposób, dajcie znać w komentarzu, bo to by było bardzo ciekawe przetestować coś takiego. Macie jakieś sposoby, którymi to może by szło ustawić, to dajcie znać i je przetestujemy. Bo to naprawdę ciekawe by było złowienie kierownicą ryby. Ale jak nie idzie w Fishing Planet, to spróbuję w SimRailu przejechać się pociągiem. Zobaczymy, czy to pójdzie. Ja nie wiem. A dobra, nieważne. Moje pomysły są głupie, ale no co. Mam tak na liście, to robimy. Dobra, jesteśmy w SimRailu. Spoko, ale sterowanie. Tutaj to będzie gdzieś ikona kontrolera. Przypisanie klawiszy. Dodatkowe klawisze. Nie wyczuwa mi kierownica jakby Nie. Ojej, ojej, ojej. Widzicie, że nie chcę. Ale zauważyłem, że ja nie mam sterowników Thrustmastera. Thrustmaster, tak można nazwać. Wiecie co, ja je szybko zgram i będę mieć więcej ustawień kierownicy, może wtedy pójdzie. Niestety, niestety, ale nie idzie nic zrobić też w tym programie od Thrustmastera, żeby kierownicę edytować. Nie da się niestety. Musiałbym się pobawić i spróbować jakby, żeby kierownica była rozpoznawana jako tu jest kontroler, który jest, jakoś to muszę w ten sposób zrobić, ale to bym zrobił dopiero na kolejny odcinek, no bo teraz nie spodziewałem się tych efektów. Myślałem, że to pójdzie, ale myślę, że jak zrobimy to na kolejny odcinek, to będzie to spoko. Możecie jeszcze wasze pomysły pisać, co wy byście zrobili w tej sytuacji, żeby to przetestować. Game Bar. Macie starego kompa, ale w grach ledwo co wyrabia. Często wtedy wchodzi się w YouTube, wpisuje jak zdobyć więcej FPS-ów i się ogląda filmy. I zawsze jest punkt wejdź w ustawienia i wyłącz opcję Game Bar. Ale czy naprawdę to coś daje? A jak daje, czy to się opłaca? Przetestujemy to. I jak widzicie, jestem w moich ustawieniach, ja to mam wyłączone. Nie wiem dlaczego nawet. No i jak widzicie, jest to tutaj powłączane, tutaj jest tylko tryb gry włączony. Zrobimy po prostu, że włączymy tutaj. Tutaj nie będę nic robić. Weźmiemy to, włączymy i to włączymy. Nawet nie wiem, co to jest. I wejdziemy tutaj w to. To jest włączone. Teraz wejdziemy w SimRaila, wezmę scenariusz multiplayer i spróbuję być na Warszawie Centralnej. Równamy liczbę FPS-ów z włączoną funkcją Game Bar i bez włączonej funkcji Game Bar. Widzicie, jesteśmy na centralnej. Ja szybko wchodzę w ustawienia i tutaj o, to robimy na... Nie, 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 to dajemy na maksa. Mam nadzieję, że mi komputer nie wywali. Aha, jeszcze do Ty masz tu stać, człowieku, bo ja muszę coś przetestować. Stój. Ustawienia. To są moje ustawienia graficzne. Tu, tu, tu i tu. Ultra jakość zostawimy. I co? Luzujemy i wyjedziemy kompletnie z centralnej. Musimy i tak jechać na wschodnią. Więc jedziemy. Zobaczymy różnicę. Teraz mamy około 40. 46, bez limitu. Zobaczymy też, jak będzie płynność gry, bo jak widzicie, są takie na centralnej, że takie jeszcze błędy graficzne. O, był znowu, że się gra zatrzymuje na chwilę, a nie ma spadków FPS-ów. Dlaczego w ogóle jest 3 rano w grze? Czy my mamy 14:12 już? Czy jest to wykonalne? No dosłownie, 14:12 już jest. No to super. 45 cały czas się trzymie, 46, 45. Ja naprawdę ustawiłem bez limitu? No tak. Bez limitu.
O, teraz weszło na 40. Dobra, ognia mu dajmy, bo zaraz się zatrzymie. Dobra, wyjechaliśmy. I mamy 60 już. 60, ale nie ma żadnych lagów. Trzymie się solidnie. Dlatego chyba tutaj testy zakończymy. Idę wyłączyć funkcję Game Bar i się widzimy znowu tutaj. Dobra, ustawienia wyłączamy. Tutaj też to wyłączamy. Wszystko po prostu wyłączymy. Wyłącz to i wyłącz to. I tryb gry też wyłączymy. Tutaj muszę wejść w słowo, bo źle przedstawiłem to w filmie z funkcją Game Bar. Nie wiem, jakiegoś laga mózgu dostałem. Pierwszy test na centralnej był przeprowadzany z włączoną funkcją Game Bar, gdzie mieliśmy 40 FPS-ów w Warszawie Centralnej. Drugi test, który właśnie będziecie teraz widzieć, jest z wyłączoną funkcją Game Bara. Jesteśmy na centralnej i mamy 20 FPS-ów. A wyłączyłem tą funkcję. No dosłownie, mamy 20 FPS-ów. 20 FPS-ów, zobaczcie, jak to laguje. 30. Ojej, ojej. Patrzcie, jak niepłynnie to idzie. 20 FPS-ów. A włączyłem funkcję Game Bar. Czyli faktycznie ta funkcja coś daje. Powiem wam, że jestem strasznie zdziwiony z tych testów, bo ja się spodziewałem, że ta funkcja nic nie daje, a okazuje się, że ta funkcja daje 20 klatek, a 20 klatek zobaczycie, widzicie właśnie, że w tym przypadku jest dużo. Zobaczcie, jak słabo mi idzie. Wyjedziemy stąd, bo jestem ciekawy, jak będzie, jak wyjedziemy, czy to wskoczy, ale wow. O, teraz mamy 40, 80, wow. Nie spodziewałem się tego, kompletnie się tego nie spodziewałem, że takie będą różnice. Myślałem, że będzie 2-3 FPS-ów, a okazuje się, że naprawdę to daje 20 FPS-ów. O, naprawdę jestem teraz zaskoczony. Jak widzicie, już mamy 90 klatek stabilne. Z tego powodu, że wyjechaliśmy z tej najgorszej części, można nazwać to w SimRailu. Najwięcej budowli i tak dalej, bo oni wszystkie, nawet Pałac Kultury jest odwzorowany w SimRailu, który jest zaraz nad centralnym. Dlatego wybrałem ten punkt, bo tutaj te testy by były najdokładniejsze. Ja chcę tylko wyjechać jeszcze stąd, ale trzymamy się 80 już. A teraz mi do góry dajecie, dobra. Mimo to z testów jestem w szoku. To w dużym szoku. Komputer jest cicho. Przeniosę was szybciutko pod komputer. Jest ok. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, wyjechaliśmy w tym momencie i mamy, jak mamy? 80 klatek, 70 klatek. Wyjdziemy teraz, tak jeszcze zrobimy. No to spadamy na 60 klatek. Dobra, zakończmy te testy. Najważniejszy test odbył się z wyjazdem z centralnej, tak to można powiedzieć, bo no niespodziewane wyniki, kompletnie się tego nie spodziewałem, że to będzie różnica 20 FPS-ów, naprawdę. No co, szybkie podsumowanie, po lewej stronie klasycznie widzicie SimRail bez Opcji Game Bar i po prawej z opcją Game Bar. I tutaj średnia FPS-ów, ja teraz jej nie będę liczyć. Strzelam, że po lewej stronie bez funkcji Game Bar będziemy mieli około 40 w centralnej, chodzi o centralnej i wyjazd centralnej, około 40, a po prawej stronie około 20, no bo teraz sam widziałem. Więc mamy różnicę 20 FPS-ów i można odpowiedzieć na pytanie, czy funkcja Game Bar coś daje. Tak, daje dużo, daje 20 klatek. Jak macie słabego kompa, no to wykorzystujcie tą funkcję, bo się opłaca. To by było na tyle z testy rzeczy w grach. Mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Przypominam, że 1.4 premiera mojego oficjalnego serwera na Discordzie, gdzie wszystkie informacje z filmów albo nowości, ciekawostki będą przedstawione tam w skróconej formie. Nie wyrobiłem się na 11.03 z tego powodu, że nie miałem jakoś czasu i stoi serwer z rozwojem, ale mam jeszcze dobre 3 tygodnie, więc ogarnę to i 1.4 będzie premiera serwera. Jeszcze zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Ja się będę z wami żegnać. To było na tyle. Elo, siema.